Tak!
Nie zapomnij zabrać ciepłych koców. <laughs> Co za idiotka! Przeżyłem już dużo gorsze rzeczy. Szybciej, Gorga! Zęby mi zamarzają. <laughs> To ma być szybciej, Gorga? A to co? Z drogi urwi połcie! Jeha! O! <laughs> Rzucasz wyzwanie wielkiemu Rixelowi? Pokaż im, gdzie raki zimują, Gorga! <laughs> Następnym razem pomyślcie, nim zadrzecie z potężnym Rixelem. <laughs> A niech to, ale tu koszmarnie zimno. Trzeba było wziąć wełniane rękawiczki.
Te stroje przestają chronić nas przed zimnem.
Ale wyglądają świetnie! Szczególnie mój. Nie sądzicie?
Tak, ale nie mam zamiaru zamarznąć, więc wykorzystajmy płatki ognistego kwiatu teraz albo nigdy.
Niesamowite! Od razu jest mi cieplej.
Tak, to działa!
Naprawdę mam to zjeść? Wygląda jak kreda.
Wolisz zjeść, czy zamarznąć na kość?
A wasze też są takie pikantne?
O! Świeży ślad. Zgadnijcie, kto go zostawił.
W ciemno obstawiam, że to Gorga.
O co jej chodzi?
Patrzcie, tam!
Nie możemy tam wlecieć. Jest za wąsko.
Czekajcie, mam pomysł. Cześć, malutki. Spokojnie, nie zrobię ci krzywdy. Zaprowadzę cię do mamy. Wskakuj. <laughs> Trzymam cię.